Beskid Żywiecki to rozległa grupa górska, należąca w Polsce poza Tatrami do najwyższych. W większej części nie jest objęta ochroną rezerwatową, więc nic dziwnego, że teren to na rower świetny. W tym odcinku chciałem Wam zaprezentować trzy różne trasy w tym terenie. Zacznijmy od najkrótszej i najłatwiejszej. Niejako od tyłu, dość łagodnie, zakradniemy się nią na malowniczą halę rycerzową. Suma podjazdów to 650 metrów, z czego większość po dość komfortowej drodze leśnej. Widoczna tu grań, którą pojedziemy, łączy przełęcz Kotarz z halą rycerzową. Zaczynamy koło tartaku w kolonii o smacznej nazwie Kiełbasówka. Prowadzi stąd wygodna leśna droga, wspinająca się pomału, licznymi serpentynami w stronę przełęczy. Gdzieniegdzie pojawiają się nawet widoki. Tak zdobywamy pierwsze 300 metrów podjazdu. Docieramy na przełęcz Kotarz o wysokości niemal 1000 metrów nad poziomem morza. Spotykamy tu niezbyt uczęszczany zielony szlak turystyczny. Z przełęczy prowadzą w górę dwa najstromsze na tej wycieczce odcinki. Niebawem jednak wypłaszcza się i osiągamy grań, po której możemy poruszać się już całkiem komfortowo. Okoliczne lasy, dawniej pokrywające cały ten teren, zostały niedawno bardzo przerzedzone, a to za sprawą kornika. Nasza droga łączy się ze szlakiem żółtym, skąd w ten pogodny dzień wylewa się cała rzeka turystów. Jedzie się tędy naprawdę przyjemnie i niebawem osiągamy wreszcie halę. W Beskidzie Żywieckim tych górskich łąk wcale nie brakuje. Ciesząc oczy bezkresnymi widokami, pniemy się pomału do góry. Wzrok sięga wiele kilometrów, a na horyzoncie majaczą znane szczyty. Babia Góra, Pilsko, nawet Tatry. Łąka wspina się pod sam szczyt Małej Rycerzowej. Ma ona wysokość nieco ponad 1200 metrów.
Halę rozdziela na dwie części niewielki lasek. Po drugiej stronie, nieco poniżej przełęczy, stoi bacówka PTTK. Z tej strony mamy okazję dostać się do niej bardzo fajnym zjazdem. Przełączka w dole nosi nazwę Halnej. Bardzo sympatyczna bacówka pochodzi z roku 1975. Nie mamy tu dzisiaj interesu, kolejki po frytki ogromne, jedziemy dalej. Został nam już tylko zjazd. Najpierw dość łagodny trawers w okolice miejsca, gdzie poprzednio wyjechaliśmy na łąki. Potem jeszcze trochę dość łagodnie. No a dalej już niespecjalnie łagodnie, choć na filmie tego nie widać. Dość szybko osiągamy dno doliny i najpierw bocznym, a potem głównym asfaltem kierujemy się w stronę początku wycieczki. Kolejna trasa przez Redykalny i Boraczy Wierch i Lipowską prowadzi na Halę Rysianka. To bardzo malownicza trasa, chociaż nieco trudniejsza od poprzedniej. Prawie 30 km i 900 metrów sumy podjazdów. Co prawda, jeśli mamy duży samochód i możliwość transportu rowerów, tą trasę możemy nieco skrócić, zaczynając wyżej. Teraz startujemy z dna doliny. Wąziutka, stroma droga asfaltowa prowadzi stąd do miejscowości Zapolanka. Wspinamy się pośród domów, momentami naprawdę stromo. Zapolanka to niewielkie, ale przecudnie położone sioło. W całej Polsce trudno pewnie znaleźć ładniejszą miejscowość, a przynajmniej piękniej położoną. Tutaj jeszcze możemy dotrzeć zwykłym samochodem. Od tego miejsca normalna droga jezdna kończy się i poruszamy się w górę stromym szutrem. Nad Zapolanką zorganizowano ławeczki i piękny punkt widokowy. Wygodne drogi kończą się w tym miejscu. Według starej anegdoty pewien obcy z klasycznego filmu wzięty na orlą perć miał powiedzieć: no stromo! No właśnie, stromo. Ale oto osiągnęliśmy już wypłaszczenie na grani i dalej będzie lepiej. Cały ten odcinek od hali Redykalnej aż do Rysianki obfituje w piękne widoki. Jazda tędy to sama przyjemność.
Jeszcze jedna niewielka górka i kolejne trawersy z pięknymi widokami. Być może lepszym pomysłem jest zjeżdżanie tędy niż podjeżdżanie, ale z drugiej strony, pędząc szybko, pominęlibyśmy te wspaniałe pejzaże. Z lewej mijamy Boraczy Wierch. Na nieodległej hali o tej samej nazwie w latach 30. ubiegłego wieku wybudowano pierwsze na świecie żydowskie schronisko górskie. Sportowe Towarzystwo Makabi z Bielska Białej, zachęcone sukcesem, w roku 1932 wybudowało wersję schroniska 2.0. Była ona, jak na tamte czasy, niezwykle nowoczesna. Wjeżdżamy na Halę Lipowską. Znajdujące się tu schronisko wybudowali Niemcy również w latach 30. Organizacja Beskidenverein uważała wtedy, że góry i turystyka powinny należeć do Niemców. Zupełnie niedaleko Polskie Towarzystwo Tatrzańskie otworzyło swoje schronisko. Przez pewien czas schronisko na Hali Lipowskiej i Rysiance prowadziły swego rodzaju wojnę o turystów. Schronisko na Hali Rysianka słynie z cudownych widoków. Nic dziwnego, że w ten piękny, wolny czerwcowy dzień ludzi tu więcej niż mrówek. Widać wyraźnie od lewej Babią Górę, Pilsko i dalej Tatry. W tym roku wiosna jest opóźniona o jakiś miesiąc, w Tatrach jeszcze pełno śniegu. Zjeżdżać będziemy szlakiem od schroniska na Hali Lipowskiej.
Tam prosto w lewo.
Początek niezbyt ciekawy, same korzenie. Ale po chwili przetrzebiony las ukazuje nam znowu wspaniałe widoki. Kawałek całkiem płasko, a zaraz potem znowu Nostromo. Dalej w stronę początku wycieczki poruszać będziemy się bardzo wygodną leśną drogą. Ta trawersująca gospodarcza droga jest może i wygodna, niestety niezbyt ciekawa. Być może rzeczywiście tą wycieczkę należałoby odbyć w odwrotnym kierunku. Jeszcze trochę błota i jesteśmy w znanej nam już miejscowości Zapolanka.
O ile nie dojechaliśmy tu autem, czeka nas jeszcze zjawiskowy zjazd po asfalcie. I tak oto zamknęliśmy pętlę i kończymy tą wycieczkę. Trzecia wycieczka jest zdecydowanie najtrudniejsza. 33 km i ponad kilometr podjazdu. Większość prowadzi w trudnym terenie, wąskimi, krętymi ścieżkami pełnymi korzeni i kamieni. Jedynie początkowy podjazd pod Przegibek możemy pokonać wygodną leśną drogą. Zaczynamy koło leśniczówki Praszywka. Początkowo łagodnie drogą asfaltową. Tereny te oryginalnie były mocno zalesione. Tak jak wspominałem wcześniej, leśnicy dokonali tu jednak niedawno radykalnych cięć. Świerkowy drzewostan był w dużej mierze martwy za sprawą szkodników. Asfalt przechodzi pomału w szuter i stromieje. Koło wzniesienia Praszywka Mała docieramy do przełęczy na grani. Prowadzi tędy zielony szlak. Można się dostać nim na Przegibek, ale ja wybieram objazd dookoła leśnymi drogami. Zwłaszcza, że jak na drogi leśne są one całkiem bezleśne, z pięknymi widokami. Ten przyjemny, łatwy zjazd trzeba będzie jednak nadrobić, wjeżdżając z powrotem do góry. Jadąc tędy dookoła omijamy szczyt Bendoszka. Wycinki pewnie z czasem odrosną, póki co jednak możemy błądzić wzrokiem po odległych krajobrazach. W pobliżu Przegibka leśne drogi nieco się plączą, trzeba trochę wrócić do góry do zielonego szlaku. Docieramy w końcu do przełęczy Przegibek i znajdującego się tam schroniska. Powstało ono jeszcze w latach 20. zeszłego stulecia. Oczywiście od tego czasu było wielokrotnie przebudowywane. Ruszamy dalej w stronę grani głównej. Na początku droga jest bardzo wygodna. Wjeżdżamy do lasu, choć na początku nie jest on tu zbyt gęsty. Niebawem docieramy do granicy państwa. Od tego miejsca droga nie będzie już tak dobra. Ścieżka jest wąska, kamienista albo pełna korzeni.
Wielokrotnie trochę podjeżdżamy, trochę zjeżdżamy w dół. Jest okazja wytrząść się na wertepach. Na mapie zaznaczone były tu jakieś polany, ale chyba zarosły. Miejscami jest trochę bardziej równo i można się rozpędzić. Oczywiście trzeba bardzo uważać na licznych tu turystów. Szlak omija część szczytów na grani, trawersując od północnej strony. Wreszcie pojawiają się nieco większe odsłonięcia. Oprócz licznych tu turystów pieszych, spotykamy co chwila grupy rowerzystów. Jest pogodny czerwcowy weekend. Trudno się dziwić, że takie tłumy wyszły na szlak. Ten odcinek jest nieco monotonny. Mijamy przełęcz Śrubita i przełęcz pod Orłem. Mała i Wielka Racza coraz bliżej. Podjeżdżamy trochę pod górę i wreszcie osiągamy malowniczą halę na Małej Raczy. Wreszcie koniec tego lasu. Znów piękne widoki. Na południu widać na Słowacji szczeliste szczyty Małej Fatry. Jej najwyższe wzniesienie przekracza 1700 metrów nad poziomem morza. Od strony słowackiej znajduje się tutaj całkiem duży ośrodek narciarski. Jeszcze trochę i dotrzemy wreszcie do schroniska. Schronisko na Wielkiej Raczy, podobnie jak większość innych tutaj, powstało w latach 30. ubiegłego wieku staraniem Polskiego Towarzystwa Tatrzańskiego. Nam pozostał już tylko zjazd na dół. Zjeżdżamy dość szeroką drogą jezdną, w większości całkiem stromą, o nierównej, bardzo kamienistej powierzchni. Pozostaje pilnować, żeby nie spalić sobie hamulców. I tutaj las jest jakby taki trochę mało gęsty.
Cóż, masyw żegna nas pięknymi widokami. Zjeżdżamy coraz niżej, by w końcu osiągnąć asfalt. I to już wszystko w tym odcinku. Zapraszam na następne.